Witam. Dzisiaj zabieramy się za remont silnika do Komara, silnika S trzydzieści osiem. Będziemy go rozbierać. Do wymiany jest między innymi wał, który jest założony z silnika późniejszego. Wobec tego wpust na klin nie pasuje względem zapłonu. No i jest to taki problematyczna sprawa, <clears throat> bo różnie sobie ludzie z tym radzili. Niektórzy piłowali dodatkowy otworek pod klin w magnecie, tak by ten zapłon nam szło ustawić. My nie będziemy się bawić tutaj w żadną partyzantkę, dlatego silnik rozbieramy i wał będziemy wymieniać na taki, jak tutaj do niego potrzebny. W międzyczasie zobaczymy, co tam w środku nam się pokaże ciekawego i co będzie jeszcze podlegało wymianie. Także na razie na tyle. Dziękuję i rozkładamy dalej.